Dzień dobry. Po raz drugi spotykamy się na spotkaniu filozoficznym Wykopaliska. Kopiemy wokół Sartre'a i Simone de Beauvoir. Kopiemy wokół książki La ceremonie des adieux Simone de Beauvoir i wokół wywiadu z Jean-Paul Sartre'em w sierpniu, wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Wróćmy więc do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Sartre jest chory. Najgorszą z chorób, tą, z powodu której najbardziej cierpi, jest choroba oczu. Sartre traci wzrok, nie może czytać, z trudem czyta nagłówki gazet, nie może pisać. Dla niego myślenie filozoficzne zawsze wiązało się z białą kartką, którą zapełniał znakami, literami, myślami. Myśl, można powiedzieć, płynęła poprzez pióro. Sartre jest przerażony. Boi się, że te myśli się już nie pojawią, bo stracił, bo traci wzrok. Przestał nawet palić. Simone pyta go, czy, czy to nie ciąży ci to, że przestałeś palić? On odpowiedział, że to czyni go smutnym. Sartre palił, straszliwie był nałogowcem. Doktor o polsko brzmiącym nazwisku Ciołek, z francuska pewnie będzie Siolek, nie czyni mu obietnic, że będzie czytał i pisał. Sartre jednak ciągle ma jakąś nadzieję, że może coś się poprawi, dlatego właśnie przestał palić. Ale pewnego dnia Simone de Beauvoir przychodzi do niego i dla tego mężczyzny, który jest tak schorowany, pojawia się kolejne upokorzenie. Ilość lekarstw, które bierze, sprawia, że nie trzyma moczu. Tak właśnie o tym pisze Simone de Beauvoir. Pewnego popołudnia przybywa do niego, mieszkają oddzielnie i widzi, że jest zmoczony, zabrudzony.
Cytuję. Pomogłam mu poradzić sobie z tym nieszczęściem, ale bałam się, że te problemy mogą się pogłębić i że on z ich powodu cierpi. Jak można takie rzeczy opisywać w książce, którą będą czytać setki tysięcy, a może i miliony ludzi o ukochanym mężczyźnie? Książka ma tytuł La ceremonie des adieux. Można powiedzieć, że nie jest to ceremonia jednego pożegnania. Można powiedzieć, że jest to ceremonia wielu pożegnań. I są to pożegnania ze zdrowiem, są to pożegnania ze wzrokiem. Simone stara się je opisywać ze szczegółami, tak aby nic z tego, co się wydarza, z tej degradacji fizycznej, która towarzyszy Sartre'owi, aby nic z tego nie zostało zapomniane. Czy ma prawo? Ta książka zostanie wydana po, już po jego śmierci. Wywoła wielką burzę. Czytelnicy będą się zastanawiać, czy miała prawo. Inni będą mówić, że to miłość sprawia, że wszystko, co się dzieje z drugim człowiekiem, nawet to, co go pomniejsza, jest ważne. Jaki był stosunek Simone de Beauvoir do Sartre'a? Wydaje się to bardzo ważne, bo Simone de Beauvoir w wywiadzie z sierpnia i września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku wydaje się być tą, która ten wywiad prowadzi, nadaje ton. Ona go, ona stymuluje Sartre'a do odpowiedzi. Ona czasami go powstrzymuje. Kiedy zbacza na nieciekawe dla niej tory, ona zmienia temat. Jaki jest stosunek Simone de Beauvoir do Sartre'a? Z pomocą przyjdzie nam wywiad, który ukazał się niedługo później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Pierwszy raz jedna osoba z tej pary, Sartre Simone de Beauvoir, pojawiła się w telewizji publicznej. Prowadzący tę audycję, audycję Jean-Louis Servan-Schreiber w cyklu Questionnaire Pod nazwą, ten odcinek miał nazwę Dlaczego jestem feministką? Zadaje jej właśnie pytania dotyczące również stosunku do mężczyzn, a przede wszystkim stosunku do mężczyzn, bo bycie feministką jest jakąś formą opowiedzenia się, jak powinny te relacje wyglądać. Audycja ta, wywiad ten, postaram się, aby był na playliście. Ma angielskie tłumaczenia, więc będziecie mogli Państwo sami się podelektować. Polecam szczególnie ten wywiad od minuty czterdziestej drugiej, choć całość jest fascynująca. Jakie relacje z mężczyznami powinny być według Simone de Beauvoir? Prowadzący zwraca uwagę, że być może normalnym jest dążenie do tego, aby posiadać rodzinę, męża, dzieci. W podtekście tego pytania jest pytanie do Simone, dlaczego ona nie zdecydowała się z Sartrem na, na to, aby być razem na stałe. I Simone de Beauvoir, autorka drugiej płci, można powiedzieć, że jest to Biblia feminizmu. Do dnia dzisiejszego książka jest czytana. I Simone de Beauvoir odpowiada, że najważniejsze dla niej jest jako człowieka bycie niezależnym. Powinna być najpierw niezależna materialnie, po to, aby nie być zmuszoną do przebywania z osobą, której nie kocha, tylko dlatego, że nie potrafi się sama utrzymać. Otrzymuje takie listy od kobiet, współczuje im. Kobiety piszą do niej wiele, wiele listów, setki, być może tysiące, ona na nie odpowiada. Są to listy pełne przemocy w stosunku do tych kobiet. One boją się pisać te listy, a jednak piszą. Szukają jakiejś nadziei. I wtedy prowadzący cytuje słowa Simone, że największym sukcesem jej życia jest Sartre.
Jak więc to rozumieć? Sartre jest największym sukcesem jej życia. Simone de Beauvoir potwierdza to. On jest jej sukcesem, jest jej miłością. Simone boi się, że wspólne zamieszkanie mogłoby tę miłość zniszczyć, wspólne problemy. Ona o tym czyta w listach, które do niej przysyłają zrozpaczone kobiety, które często piszą te listy ze strachem, patrząc przez okno, czy jej mężczyzna, ukochany w cudzysłowie, powraca. Simone de Beauvoir mówi o jedności dwóch bytów, mówiąc o miłości swojej do Sartre'a. Ale równocześnie jej stosunek do Sartre'a jako do mężczyzny każe być jej czujną, bo takich, takich rad udziela wszystkim kobietom: bądźcie czujne. Czujne po to, aby w pewnym momencie nie stwierdzić, że właśnie ten jest inny, ten mężczyzna jest inny. I wtedy można się stać niewolnicą domową, tą, która oprócz pracy zawodowej ma jeszcze dodatkowy etat w domu, sprzątania, gotowania. Można również stać się niewolnicą macierzyństwa, kiedy wszystkie obowiązki związane z dzieckiem spadają na barki kobiety. Simone de Beauvoir jest więc czujna w tym uczuciu z Sartrem. Nawet uważa, że żyła z Sartrem właśnie dlatego tak szczęśliwie, bo z nim nie mieszkała. Gdy patrzymy na tę ich wzajemną relację, to dochodzimy do wniosku, że ich doświadczenie życiowe stało się w jakimś sensie wyrazem ich filozofii i trudno powiedzieć, co było pierwsze. Czy pierwsze było życie, które wybrali, życie, które prowadzili, seksualność, relacje wzajemne, wzajemne i relacje z innymi kobietami w ramach tych wzajemnych relacji, bo trzeba pamiętać, że Sartre i Simone dawali sobie tak zwaną wolną rękę, a więc Sartre współżył również z innymi kobietami. Simone, można powiedzieć, że je wybierała, akceptowała. Przyjęli zasadę, że on ma jej wszystko mówić. I to miało chronić ich wzajemne uczucie, to mówienie sobie trudnej, okrutnej prawdy o tym, co robią.
Co o tych wszystkich relacjach, które są poza ich własną relacją. Mottem dzisiejszego spotkania będzie cytat, znów cytat prowokujący, ale nie po to Sartre i Simone o tym tyle pisali, żeby nie miało to znaczenia w ich filozofii. Więc będziemy się starać pokazać, jak doświadczenie życiowe, jak pewne przeżycia, czy można powiedzieć nawet pewne ułomności życiowe, można zamieniać na filozofię, można je próbować usprawiedliwić, nazwać, stworzyć system filozoficzny, dlatego że, i tu teraz cytat, kochałem się w sensie seksualnym, kochałem się często, lecz bez wielkiej przyjemności. Tak po prostu mała przyjemność na końcu, ale dosyć przeciętna. Cytat z wywiadu z Jeanem Paulem Sartrem, strona czterysta czterdzieści sześć. Ciało i cielesność były bardzo ważne w filozofii Sartre'a. W jego głównym dziele, wydanym w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, Bycie i nicość, ciało pojawia się około, pojęcie ciała, słowo kor, ciało, pojawia się około siedemset razy, a więc praktycznie jeden raz na stronę. Ale nie pojawia się tylko jako wyliczanka, pojawia się jako element, który jest dalej rozwijany. Będziemy korzystać z, z francuskiego oryginału. Jest co prawda tłumaczenie polskie. Dla tych, którzy nie znają języka francuskiego, zachęcam do czytania. Podziwiam trud osób, które przetłumaczyły dzieło Sartre'a. Ja bym się tego nie podjął. Jednak nie jest to tłumaczenie, które dla mnie jest zadowalające. Szacunek dla wielkiego trudu. Wybieramy wersję oryginalną. Ciało. Sartre odróżnia ciało. Dwie, na określenie ciała są dwa słowa w języku francuskim, dwa słowa, które stały się słowami filozoficznymi w tej książce. Pierwsze słowo to corps, a więc ciało rozumiane ogólnie jako cielesność, jego ciało, ciało i dusza.
I ciało rozumiane fizycznie, chair, czyli ciało, ciało i kości, a więc mięso można powiedzieć i kości, ciało, to ciało, które jest tkanką biologiczną. I przede wszystkim to ciało jest tym, co jest najważniejsze. Czym jest to ciało? Pozwolę sobie teraz przytoczyć kilka definicji i je omówić, po to, abyśmy potem, gdy będziemy kontynuować analizę wywiadu z Sartrem, mieli już pewien drobny aparat pojęciowy. A więc czym jest ciało dla Sartre'a? To corps, a więc to ciało ogólne. Ciało jest totalnością, można powiedzieć, całością relacji znaczących w stosunku do świata. Co to oznacza, że ciało jest pewną całością relacji do świata? To znaczy, że i ciąg dalszy określa się przez odniesienie do powietrza, którym to ciało oddycha, do wody, którą pije, do mięsa, które spożywa. To ciało jest ciałem formą, ale jest też i ciałem tłem, ciałem tłem. Czym jest ciało drugiego? Bo w seksualności przede wszystkim zadajemy sobie pytanie, czym jest to ciało drugiego, które jest w naszych, które jest w ramionach Sartre'a, było, bywa, pozostał po niej ślad, on o tym opowiada. Ciało znów jest jakąś całością. Ciało drugiego jest całością syntetyczną dla mnie, czyli to ciało jest dla mnie. Ono istnieje dlatego, że ja jestem i dlatego ono też jest. Ja je potwierdzam. Potwierdzam je w pewnej sytuacji. Cytuję. Nie mógłbym uchwycić, pojąć ciała drugiej osoby, jeśli bym nie wychodził z jakiejś sytuacji całkowitej, która na nie, na to ciało wskazuje. Ta, ta całkowitość ciała jest związana z przestrzenią i z czasem.
Drugie ciało jest w jakimś dystansie do mnie. A więc skoro pojawia się ciało drugiego, pojawia się natychmiast jakiś dystans, jakaś odległość między naszymi ciałami. Ona może być zapomniana, ona może być zredukowana, ciało może przylegać do ciała, ale ono, ta, to ciało może również być z dala ode mnie, może być w jakiejś odległości. To ciało drugiego jest dla mnie również pewną przestrzenią. Drugi wyciąga rękę, wyciąga ją w moim kierunku. To ciało jest nie tylko jednak przestrzenią, to ciało jest również czasem, bo ono wskazuje na jakąś przyszłość. Ja wyciągam rękę po to, aby uścisnąć ci rękę. Wyciągam rękę po to, aby cię pogłaskać, aby pieścić. Więc również czas ma tutaj swoje wielkie znaczenie. To, że drugi jest całością dla mnie, jest również całością ciała i życia. Drugi jest ciałem i życiem równocześnie. Jest tym ciałem, które żyje i nie można tego oddzielić. Wyobraźmy sobie, jaki strach budzi w nas w horrorach, filmach ręka bez człowieka, która ma nóż albo choćby porusza się. Na tyle ta jedność ciała i wszystkich części tego ciała jest dla nas ważna, że odczuwamy strach, jeżeli ta jedność jest zakłócona. Drugi jako ciało jest, jest na tyle całością, że tak naprawdę ja nie potrafię go odróżnić od osoby, która jest dla mnie. A więc ciało drugiego tak naprawdę to jest Piotr, to jest Piotr, który jest kelnerem, o, który, o którym pisze Sartre. I ten, to ciało Pierre'a nie jest niczym innym niż tylko tym Piotrem, który jest dla niego. Być, dostrzegać ciało drugiego, to znaczy sprawić, że drugi jest dla mnie. Dla mnie jest czymś, jest jakimś znaczeniem, jest dla mnie. Ja muszę coś z tym zrobić. Ja coś z tym drugim chcę uczynić. Chcę albo skrócić dystans, albo zniwelować, chociaż nawet jeżeli ciała będą się dotykać, to ten dystans będzie jakiś istniał. One się nie zjednoczą, nie staniemy się jednym ciałem. Czas również nie przestanie wybiegać w przyszłość. To będą ciągle nadzieje na zjednoczenie z ciałem drugiego. A ciało i drugi człowiek będzie jednością. A więc po tych krótkich rozważaniach teoretyczno-filozoficznych. Za chwilę wrócimy do analizy, do dialogu Simone de Beauvoir z miłością jej życia, z którą nie mieszka, z którą nie żyje, którą, którą, która ją zdradza wielokrotnie za jej zgodą, przyzwoleniem. I ten związek Simone nazywa największym sukcesem swojego życia. Przyjrzyjmy się temu dialogowi, tym rozważaniom zawartym w wywiadzie z Sartre'em z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku.